Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nagrywam z gabinetu, tak, więc gdzieś tak na świeżo pojawiają mi się tematy, które wydaje mi się, że mogą Was zainteresować, które być może i u Was się pojawiają. I dzisiaj jakoś najmocniej w trakcie jakoś tych naszych spotkań, tych tematów, które się przewijały, najmocniej we mnie został temat zbierania się pewnych małych spraw, które potem zaczynają urastać do spraw takich poważnych, do dużych spraw, spraw, z którymi zaczynacie się do mnie zgłaszać. I odnośnie tych małych spraw, trochę jest tak, że to panie częściej mówią o tym, że no właśnie, że już 5 lat temu na przykład zaczynały się pewne problemy, że to były małe sprawy, ale tego było coraz więcej, że często o coś prosiły, często coś powtarzały. A druga strona niekoniecznie jakby odbierała to jako rzeczywiście taki realny problem, coś, co może zagrozić relacji, zagrozić małżeństwu. No i w momencie, kiedy do mnie się zgłaszają, okazuje się, że tych małych spraw tak wiele się nazbierało, że momentami zaczynają zastanawiać się, czy są w stanie to uratować, tak? Czy są w stanie jeszcze zawalczyć o swoją relację. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Od małych rzeczy, które są pewną waszą codziennością, które trochę jednak momentami, śmiem powiedzieć, bagatelizujecie. Nie mam na myśli tego, żeby oceniać to, co robicie. Bardziej to, że wydaje się, że nic się nie podzieje więcej, że spokojnie sobie z tym poradzicie, że przecież to nie są jakieś poważne problemy. Od tego po gabinet, tak? Po takie szukanie wsparcia psychologicznego. Oczywiście to dobrze, że szukacie tego wsparcia, ale ostatnio też pisałam post o tym, że też mocno dotyka mnie to, że właśnie zgłaszacie się w momencie, kiedy jedna ze stron już mówi, że ona ma dość, tak? Że ona albo zgłaszamy się, tak, do tego psychologa i będziemy pracować i spróbujemy coś z tym zrobić, bo ten psycholog to już taką wydaje się ostatnią deską ratunku. Albo coś robimy, albo koniec, tak? Czyli dochodzi do sytuacji skrajnej, od tego, że jest tak wiele małych spraw pozostawionych, do sytuacji, że albo o to walczymy, albo się rozstajemy. Dlatego dziś też z takim przesłaniem, moi drodzy, jeśli coś się dzieje, jeśli się nie rozumiecie, jeśli jest tak, że jedna strona mówi, że jest dużo spraw pozostawionych i że chciałaby jednak, żeby było w waszym związku inaczej i że ciągle to się jakoś powtarza, to może warto jednak zgłosić się wcześniej, może warto przyjść, porozmawiać, spróbować się zrozumieć w tym, co się między Wami dzieje, bo oczywiście czasem też tak jest, że są problemy, które warto zostawić, może trochę złapać dystansu do pewnych tematów, tak? Może tak być, że jedna strona trochę wyolbrzymia, ale może też tak być, że to są realne Wasze problemy, które naprawdę warte są tego, żeby je zauważyć i warte są tego, żeby zadziałać możliwie szybko, żeby to nie było tak, że zgłaszacie się za późno i że jedna strona już mówi, że ona już nie ma siły, tak? Ona już tak wiele razy powtarzała, że trzeba coś z tym zrobić. Powtarzała pół roku temu, rok temu, ale dziś, kiedy zgłaszacie się na spotkanie, to ja słyszę na przykład, że nie, ja już nie chcę pracować, tak? Ja już nie mam siły. I to jest coś, co trochę wiąże mi ręce, może nawet bardziej niż trochę, bo w momencie, kiedy nie macie siły, to ja nie jestem w stanie zrobić za Was 100%. Ja mogę Wam pomóc, ale Wy musicie mieć właśnie taką jeszcze motywację do tego, żeby chcieć to naprawiać.